Pod górkę mam, ale na to się pisałam.
Kto to zrobił?
To Milenka! To Mati!
Mam już dość tych kłamstw.
A mówiłam ci, żebyś wyszła za Tomka. Na rękach by cię nosił.
Ty stara cholero, ci diabli nie bierą.
A kiedyś cię znajdę, znajdę cię.
Mamo, dlaczego Kuba ma kłada, a ja nie mam?
Bądź dużym chłopcem i przestań do mnie słać pytania. Nie umiem być suką, a, a ty sypiesz mi piach w oczy.
Ona jest taka cudowna, niewinna i słodka.
Mamo!
Śpi, zamknij oczy, śnij, śnij. Mama, mama, mama ostrzegała.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Mamo!
I wołają mnie, i wołają mnie. O, i nic mnie tak nie leczy jak to. I nic mnie tak nie leczy jak
Mamo, nie mogę zasnąć.
Za te noce nieprzespane.
A tobie co się stało?
Widziałam orła cień. Widziałam.
Malwina, powiedz widzom, żeby subskrybowali teraz.
A no właśnie! Kochani, jeśli chcielibyście <laughs> więcej takich <laughs> piosenek, które znajdują uznanie w historiach z prawdziwego życia, zostawiajcie łapki w górę i koniecznie subskrybujcie nasz <laughs> nienormalny kanał. <laughs>